Siemanko mordeczki, z tej strony D J Damian i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie słuchawki gamingowe Genesis Argon dwieście. Także zapraszam do oglądania. Także w dzisiejszym odcinku zajmiemy się takimi oto i słuchawkami Genesis Argon dwieście. Są to słuchawki, które kosztują zaledwie około osiemdziesiąt złotych. Na internecie nawet znajdziecie je za sześćdziesiąt pięćdziesiąt. I są to słuchawki, jak informuje sama firma, bo Genesis, przeznaczone dla gracza. Wydawać by się mogło, że takie tanie słuchawki no raczej graczowi nie mogą posłużyć. Jednak dlatego skusiłem się na zakup ich i przetestuję je dla Was, czy warto wydać te osiemdziesiąt siedemdziesiąt złotych dla takich słuchawek, no tak naprawdę można powiedzieć, że budżetowych. Także co, zacznijmy sobie od pudełka. Same słuchawki zapakowane są w takim pudełku, ja się otwierałem, trochę rozdarte są. Tu ma, wcześniej mamy możliwość obejrzenia sobie, jak wygląda boczna strona słuchawek. Ma, widać, że już mamy od razu mikrofon. Podkreślone Argon dwieście. Pudełeczko dosyć stylowe, jakość wykonania przeciętna, no nie będę mówił o pudełku. Z boku mamy jakieś inne informacje o tym, że mają one kontrolę, można kontrolować, miękkie wykończenia gumowe oraz y, mikrofon. Mikrofon oraz kabelek, który pozwala nam przyciszać lub podgłaśniać nasze słuchawki. Z tyłu znajdziemy trochę więcej informacji. Możemy je podłączyć do laptopa oraz y, ewentualnie peceta. Dwa razy trzy milimetry mini jack, mini jack, no, przepraszam bardzo. Mamy informacje o różnych językach z mikrofonem. Czytać, co to, jak pisze, wysokiej jakości głośniki słuchawek, nauszniki paką pokryte skórą, odporny na uszkodzenia tekstylny przewód, regulacja głośności na przewodzie. Tutaj z boku mamy taką tabliczkę z parametrami tych słuchawek. Widzimy, że pasmo przenoszenia jest to od dwudziestu do dwudziestu tysięcy herców, decybele od dziewięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sześciu decybeli. Mikrofon, pasmo to jest od stu do tysiąca herców, dziesięciu tysięcy herców, przepraszam bardzo. I kabel, długość kabla to jest dwa milimetry oraz konektor wtyki dwa razy trzy pin trzy i pół milimetra jack. Także w ten sposób to wygląda. Także może w takim razie nasze słuchawki sobie wyjmijmy z pudełka. Pudełko już było otwierane, to co, wyjmujemy nasze słuchaweczki z pudełeczka. Także same pudełeczki wyglądają tak. Same słuchaweczki. Idziemy sobie do ich wyglądu. Mamy kabelek. Kabelek przyjemny do dotyku, jest w oplocie. No i same słuchawki prezentują się całkiem, całkiem solidnie, jak za tą cenę nie mam na co narzekać. Jakość wykonania jest całkiem dobra, nic tutaj nie trzeszczy. Mamy mikrofon, który jak producent jednak mikrofon, który chodzi dosyć opornie. I radziłbym uważać, ponieważ może, jak mocniej pociągnięcie może yy, pęc.
Tutaj mamy nauszniki, faktycznie są wykonane z miękkiego, miękkiej skóry. Na uchu dosyć wygodnie, chociaż powiem Wam szczerze, że te słuchawki są dosyć małe. Oczywiście mamy regulację, głoś, regulację stosowanie do ucha, jednak ta regulacja chodzi tak, no tu chodzi luźno, a tu chodzi tak oporniej. Tak naprawdę to jest w większości modelach tych słuchawek, więc to można uznać za minus. Przez to nie dostosujemy sobie, ponieważ jakkolwiek byśmy dostosowali, to to po prostu będzie się zsuwać przez to, że chodzi to strasznie lekko. Mamy oznaczenia lewa, prawa. Sam mikrofon, tak jak pokazywałem, wygląda w ten sposób. Mamy, na górze znajduje się jeszcze logo Genesis oraz y, miękka siateczka znajdująca się tutaj, która w sumie dosyć dobrze leży na głowie, nie uciska słuchawki po około, grałem przez nie dwie trzy godziny i nie uciskały mnie. Ucha na, uszy w tych słuchawkach również się nie pocą, wbrew pozorom te, ta skóra, można tak to nazwać, bo tak to wygląda, przez to nie pocą nam się słuchawki, znaczy, znaczy nie pocą nam się uszy. Mamy ładne logo Genesis, szkoda, że słuchawki są bez podświetlenia, jednak czego spodziewamy się za cenę sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, góra osiemdziesiąt złotych. Słuchawki są dosyć elastyczne, jednak nie możemy ich w ten sposób zwinąć, gdyż, gdyż po prostu słuchawki mogą nam pęknąć. Jeśli chodzi o jakość tych słuchawek, jakość, jakość dźwięku, jest ona na dosyć, dosyć przeciętnym poziomie. Głośność jest dosyć, no nie powiedziałbym, że dobra, jest taka nas, no nie wiem jak to nazwać, no jest nie źle, nie jest dobrze, może w ten sposób to określę. No ale wiadomo, że nie są to słuchawki do słuchania muzyki, jednak do grania. No ale y, dużo osób również zwraca uwagę na jakość dźwięku, dlatego wam o tym mówię. Basy są tutaj słyszalne, jednak jeżeli ktoś zależy komuś na takich większych basach, no to będzie musiał sobie je podkręcić. Natomiast jak to wygląda w grze? W grze wygląda to następująco. Słuchawki dosyć dobrze odwzorowują to, co dzieje się w tle. Wygłuszają nas przez to, jak na przykład gracie i ktoś jest w domu i kogoś tam, ktoś tam coś gada, to w tych słuchawkach tego nie słyszycie, bo te słuchawki dosyć dobrze nas jakby odcinają od reszty. Także to akurat mogę dać jako plus tych słuchawek. Natomiast, tak jak mówiłem, głośność tych słuchawek nie jest ani za dobra, ani za zła, tak to nazwę. Jest przeciętnie, jak za tą cenę jest przeciętnie. No powiem wam szczerze, że w tej cenie możemy znaleźć lepsze albo gorsze słuchawki, zależy kto jak szuka.
Jeśli chodzi o mikrofon w tych słuchawkach, jest on, no właśnie, z tym mikrofonem są problemy, ponieważ jak dużo osób mówi, ten mikrofon często po prostu nie wyłapuje i nic przez niego nie słychać. Natomiast generalnie ja nie miałem problemów z tym mikrofonem. Jakość rozmów na tym mikrofonie jest dosyć dobra. Tak do Discorda te słuchawki będą idealne. Trochę tam w tle słychać szumy, jednak to się da zredukować. Nie jest źle. Nie jest dobrze, nie jest źle. Nie no, jeśli chodzi o mikrofon, jest nawet całkiem przyzwoity. Także na mikrofon nie będę, jakby, no można powiedzieć, narzekał. Mamy również jeszcze te cincze jack trzy i pół milimetra oraz yy, właśnie tutaj mam yy, regulacja głośności. Dosyć przyjemne. Jest tu również ładne logo Genesis. To akurat mi się podoba. Dosyć fajne. Fajnie, że producent to dał. Niektórzy producenci słuchawek w tej cenie nie uwzględniają tego oraz nie dają tego. Po prostu czegoś takiego w słuchawkach nie ma. Nie ma takiego podkreślacza. Natomiast tutaj producent pomyślał, aby ułatwić, ułatwić graczu rozgrywkę, żeby nie musiał tam gdzieś klikać w komputerze i podgłaśniać, tylko ma pod ręką i po prostu albo sobie podgłaśnia, albo przycisza. Niestety nie mamy tu przycisku, który wyłączyłby mikrofon, no ale wiadomo, że są to słuchawki, które są dosyć budżetowymi słuchawkami, dlatego nie spodziewajmy się, że będziemy mieli tutaj multum funkcji. Teraz zaprezentuję Wam, jak te słuchawki leżą. Także tutaj już te słuchawki zaprezentuję Wam, jak się prezentują już po nałożeniu na głowę. W takim razie w ten sposób to wygląda. Mamy oczywiście ten mikrofonik. Słuchawki dosyć dobrze przylegają do uszu, możemy spojrzeć nawet. Oczywiście, tak jak mówiłem, regulacja działa, jednak tutaj, tak jak mówiłem, jest tak lekko, tu jest tak bardziej opornie. Natomiast sam mikrofon znajduje się tutaj. Jest on akurat idealnie ustawiony. Hmm. Słuchawki dobrze przylegają do uszu, chociaż gdy tak siedzimy w takiej pozycji i będziemy tak machać głową czy coś, to słuchawki będą nam się zsuwać z uszu. Yy, dlatego dla osób, które mają, można tak powiedzieć, <laughs> dużą głowę, tych słuchawek zdecydowanie nie polecam. Ja akurat mam taką dużą głowę, <laughs> dlatego te słuchawki mi spadają z uszu, ale wiadomo, możemy sobie je na przykład da bardziej do przodu lub bardziej do tyłu. I w ten sposób to będzie o wiele lepiej.
Także słuchajcie.
To by było na tyle w tym odcinku. Szybkie podsumowanie. Czy polecam te słuchawki? Myślę, że tak. Pomimo tych wad, które wymieniłem na tym filmie, z tych słuchawek naprawdę da się korzystać i naprawdę gierki w tych słuchawkach pykają dosyć dobrze. Tak jak mówiłem, słuchawki mają mikrofon, który nieco szumi, jednak to jest akurat najmniejszy problem, ponieważ z tymi szumami da się wytrzymać. Słuchawki dosyć wygodne, trochę zsuwają się z uszu, jednak jeżeli ktoś ma taką mniejszą głowę, nie ma takiej dużej głowy jak ja na przykład ja, to, to te słuchawki będą mu idealnie leżeć na uchu. Także słuchajcie, to by było na tyle w tym odcinku. Zostawcie subskrypcję, łapeczkę w górę. Trzymajcie się do następnego odcinka. Narka.